Jak stoicie, to lepiej usiądźcie, bo chcę wam pokazać coś strasznego. Czemu do mnie nie przyjeżdżają normalne sprzęty, tylko zawsze po jakichś takich przygodach? Więc tak, przyjrzyjcie się uważnie, żeby was to nigdy nie spotkało. Dziura w tłoku. O, nie dość, że tu jest dziura, to i tu jest dziura. Przy zaworze wydechowym. O, można odczytać dokładne wymiary tego tłoka. Nie mam niestety starej świecy, bym wam pokazał, jak się stopiła. Najlepsze jest to, że on musiał chodzić do momentu, aż tu dziurę wypaliło. Jak jeszcze nie było tej dziury, to jeszcze jakoś to chodziło. To może najpierw powiem wam, jakie tu się straty stało. Widać, że same kartery w środku, wszędzie w nich to jest taka złota powierzchnia, wszędzie w tym są powbijane opiłki, tak samo w wale. Wał jest przegrzany. Łożysko nie jest jeszcze fioletowe, więc jakoś może strasznie nie dostało. Ale jeszcze na pewno wywaliło uszczelkę pod głowicą. No i teraz tak, dlaczego takie coś się stało? Może być kilka powodów czegoś takiego. Takie pierwsze co to zła mieszanka, ale nie do końca tak musi być, bo na przykład spalanie stukowe mogło tu wystąpić, czyli zapłon nie w tym momencie. Czemu tak się może stać? Może się tak gdzieś na przykład jak jest lekko ścięty klin na wale, wtedy nie jest iskra w tym momencie, co powinna. Ale wiecie co, ja obstawiam, że tu się mogło stać, tylko no nie jestem w stanie tego potwierdzić, ale ja to obstawiam, że była wykręcona świeca do połowy i to tak chodziło przez dłuższy czas. No bo powiem wam, że trochę sporo tu widać, że olej leciał. No i widać też, że uszczelkę wydmuchało, bo w środku jest płynu chłodniczy, tu gdzie płyn chłodniczy widać, że jest olej normalnie. Podejrzewam, że pewnie głowica jest zgięta i będzie trzeba ją splanować, bo przy takiej temperaturze tu były takie naprężenia, że no o, w tym miejscu widać, że uszczelkę wywaliło pod głowicą. Mogło być też tak, że płyn chłodniczy był spalany, ale u mnie też kiedyś był i mi się takie coś nie stało. Wcześniej nie była świeca irydowa, tylko zwykła, teraz dopiero była wkręcona, jeszcze na tym było odpalone, jeszcze na takim czymś na świecy irydowej jeszcze to odpaliło. Kurde, się wierzyć nie chcę. Powiem wam, że tak patrząc po sworzniu i ogólnie po tym tłoku, to on nie było tu raczej wlane same paliwo czy coś. Że na przykład bez oleju. Ogólnie ten motocykl jeszcze miał, zdaje się, to jest chyba nominalny tłok, oryginalny jeszcze w DT, bo ta DT zdaje się nigdy nie była rozkładana. Ona była zablokowana i tam ma chyba 20 parę tysięcy kilometrów przejechane.
Nie wiem, czy ktoś jest w stanie ustalić, czy to jest oryginalny tłok. Ma takie 1507, 24761 i 5645 i pisze plus 0,50. Tuleja jest bardzo gruba, jak tak spojrzeć, więc wydaje mi się, że to chyba był pierwszy tłok dopiero tutaj. Świeca jest w DT. Ta świeca była teraz wkręcona, a BRX 8. No to jest chyba zalecana świeca do Yamahy DT. Też chyba identyczną kiedyś kupiłem. To jeszcze na tej świecy był ten motor odpalony z takim czymś, bo tamta zwykła się stopiła. Przy odkręcaniu aż trochę zerwało jeden zwój. Znaczy gwint się chyba uszkodził. Widać takie coś. No teraz to już chyba się nie dowiemy, co tu się stało, aczkolwiek mam nadzieję, że to nie jest wina złej mieszanki czy coś. Choć raczej nie, bo ten motor jeździł tak pół roku i takie coś się nagle stało. No teraz to już się raczej nie dowiemy, co było powodem, ale możemy tylko dochodzić, chyba że się okaże, że na przykład klin na wale jest ścięty. Wtedy albo świeca była uszkodzona. No kurde, raczej tu. Albo by się wykręciła i była do połowy niewkręcona, też takie coś się mogło stać. No to tak to. Dobra, biorę się za robotę. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli koszmarów po tym filmiku. <laughs> Na razie.